Wiadomo, co się stało, to wiemy dzisiaj rano, ale chyba też nie jest tajemnicą, czytając też te doniesienia, że w taki bardzo nieelegancki sposób pożegnali pana trenera tutaj w klubie.
No ale co ja na to poradzę? Co ja na to poradzę, że ludzie się tak zachowują, a nie inaczej, to nie jest mój problem, tylko ich, bo wszystko można zrobić po prostu inaczej, nie?
A w jaki sposób zostało to przeprowadzone, w jaki powinno, panie trenerze?
Ja byłem umówiony z Milikiem jutro. Siadamy, rozmawiamy, jakie mają plany. Proszę bardzo, nie, wiemy i oni, i ja, że kontrakt nie będzie przedłużony. Chcą dać wcześniej szansę Piotrkowi Gierczakowi, chcą to rozwiązać za porozumieniem stron. No po prostu się dogadujemy. A przyszli do mojego pokoju w trójkę. Brakowało tylko, żeby to była 5 rano, CBA, kajdanki i zabieramy chłopa. No nie, no w ten sposób nie. Poza tym ta informacja już była w mediach i niektórzy wiedzieli już w sobotę o tej sytuacji.
Można powiedzieć, panie trenerze, że nieelegancko pan w klubie, któremu oddawał pan, oddaje pan całe swoje serce, został już dwukrotnie potraktowany, prawda?
Wie pan co, klub mnie nie traktuje źle, tylko ludzie, którzy w nim pracują. Uważam, że ludzie, którzy nie mają nic wspólnego z piłką nożną, bo chyba pan o tym wie, kim jest pan Gabryś i kim jest pan Siara. No nie są to ludzie piłki. Z drugiej strony Łukasz Milik ma 2 lata doświadczenia, jeśli chodzi o piłkę, bo jest dyrektorem sportowym, wywodzi się z akademii. Ci ludzie zarządzają takim klubem jak Górnik Zabrze. No i ruchy, jakie robią, to ja się boję o przyszłość po prostu Górnika Zabrze. I oby, życzę im jak najlepiej. Jak najlepiej, bo każdą decyzję zmian podejmuje się po to, żeby było lepiej. Jak najlepiej. Ale no, argumenty mówią mi co innego. Obym się mylił. Obym się mylił.
Pan jest doświadczonym szkoleniowcem, to z najwyższej półki. Jakby pan trener skomentował, czy w ogóle na kilka kolejek przed końcem sezonu zwalnia się trenera?
Zwalnia się nieraz, się zwalnia trenerów na kilka kolejek przed końcem, to oczywiście zdarza się. Natomiast trzeba by sobie zadać Pytanie, czego Górnik oczekiwał od tej drużyny? Europejskich pucharów? Miejsca którego? No przecież my jeszcze moglibyśmy skończyć ten sezon, poprawiając szóste miejsce z tamtego roku. Kto mi powie, że nie? Drużyna grała bardzo dobrze, że w ostatnich meczach brakowało nam szczęścia, wykorzystania sytuacji i tak dalej. Każdy to wie, każdy to wie. Natomiast drużyna w formie na pewno była, czy jest na pewno w dobrej formie, bo każdy to widzi, każdy mówi, że Górnik dobrze gra, ale nie potrafi wykorzystać swojej przewagi. Tak, zgadza się, bo różne są fazy w sezonie. No to trzeba zapytać, czego Górnik oczekuje europejskich pucharów. No przepraszam, no ale jak widać, nie tacy jak my nie jesteśmy w stanie się tam dostać, chociażby wspominając Pogoń czy Legię.
Panie trenerze, co dalej? Ja wiem, że teraz przed nami święta, jest wielki tydzień. Gdzie Jan Urban będzie na kolejnym etapie swojej wielkiej kariery trenerskiej?
Nie myślę o tym. Myślałem sobie, że chociaż raz odejdę na swoich warunkach, to znaczy, że to odejdę z klubu, nie przedłużając, <laughs> ale nie udało mi się, to jednak musieli mnie zwolnić. No. Nie, wie pan co, nie myślę dzisiaj o tym, co dalej. Na pewno w tym sezonie nie będę trenował, to znaczy mam trochę czasu, zanim zacznie się kolejny. Zobaczymy, czy będą jakieś oferty, czy nie będą, mniej czy bardziej interesujące. Czas pokaże. Na dzień dzisiejszy z nikim nie rozmawiałem w ostatnim czasie, chociaż wiele ukazało się na temat Legii, ale z Legią też nie rozmawiałem, także no nie, no spokojnie będę obserwował końcówkę ligi, będę obserwował oczywiście Górnika Zabrze, a przyszłość pokaże, co dalej.